Dzisiejszej nocy nieznani sprawcy zdewastowali pomnik upamiętniający ofiary II wojny światowej na ludności romskiej, który staraniem wielu osób został wzniesiony w Borzęcinie przed 3 laty.
W dniu dzisiejszym w godzinach rannych otrzymaliśmy zgłoszenie o dewastacji pomnika, który upamiętniał 29 ofiar Romów, którzy w 1942 roku zostali tutaj rozstrzelani przez Niemców.
Nieopodal tego miejsca w lecie 1942 roku Niemcy zamordowali 29 Romów, w tym 19 dzieci. I z inicjatywy naszego muzeum w 2012 roku w czasie dorocznego taboru pamięci Romów został tu odsłonięty pomnik. Pomnik dość szczególny, ponieważ autorem tego pomnika jest Małgosia Mirga, Romka, wykształcona po Akademii Sztuk Pięknych. Pomnik, który był wykonany z drewna, więc takiego materiału nawiązującego do tego miejsca kaźni, nietrwałego, nie miał przetrwać wiele lat, ale jednak, jak się okazuje, po 3 latach został zdewastowany. Jest to bardzo bolesne, jest to skandaliczny przypadek barbarzyństwa. Co to można powiedzieć? Niezależnie od tego, komu ten pomnik był poświęcony, to wydaje mi się, że sprawcy to są łatwi do zidentyfikowania, ponieważ to są ludzie, którzy się bardzo mocno identyfikują z tymi, którzy tego mordu dokonali.
Jak mówi Adam Bartosz, dzisiejszy akt wandalizmu nadaje temu pomnikowi nowe znaczenie.
Ja myślę, że to powinien zostać ten pomnik w takiej formie, jak jest. Romowie zawsze byli dyskryminowani, byli prześladowani w czasie wojny, Niemcy skazali ich na całkowitą zagładę. Ja myślę, że ten pomnik powinien zostać taki, jak go ci barbarzyńcy zostawili. To będzie pomnik barbarzyństwa tych ludzi.
Jest to pomysł ciekawy, niemniej jednak też nawiązujący do historii Romów, do stosunku do Romów, z którym na co dzień również w Polsce w różnego rodzaju miejscach się spotykamy.
Brzescy policjanci zabezpieczyli ślady, które mają pomóc w identyfikacji sprawców dewastacji miejsca o dużym znaczeniu historycznym dla regionu.
Na powyższą okoliczność będą prowadzone postępowanie przygotowawcze o przestępstwo z artykułu 261 Kodeksu Karnego i 288 Kodeksu Karnego, które zagrożone jest karą pozbawienia wolności do lat 5.
Jest to na pewno akt barbarzyństwa. Zniszczono pomnik 29 ofiar nazizmu, niewinnych ofiar Romów, którzy w tym miejscu zostali rozstrzelani, którzy na ołtarzu ojczyzny przelali swoją krew. Ja mam nadzieję, że czynności dochodzeniowe pozwolą ustalić sprawców i że zostaną oni stosownie do czynu ukarani.
Oprócz dewastacji pomnika została zniszczona również tablica informacyjna, jak również otoczenie samego pomnika, gdzie ułożone były kamienie upamiętniające wydarzenia II wojny światowej.